Witam serdecznie w kolejnym odcinku serii Farming Simulator piętnaście. Dzisiaj troszeczkę krótszy odcinek. Niestety nagrywałem film właśnie do tej serii. I cóż się stało? Hmm, <laughs> niestety, ale był problem. Niestety, ale był problem z nagraniem. Z nagraniem coś się stało z programem do nagrywania i okazało się, że nie zostało to wszystko nagrane. Także dzisiaj troszkę krótszy odcinek, ponieważ to, co chciałem przedstawić w tamtym odcinku, już zostało zrobione generalnie na tej mapie, ale to wszystko pokażę w dalszej części. Dobrze, zacznę tutaj kosić. Zatrudnię może pracownika do skoszenia tego kawałka pola. Chociaż widzę, że tutaj muszę zrobić odstępstwo troszeczkę, bo tutaj jest jeden kawałeczek nieskoszony. Trzeba będzie to skosić. Także za chwilę przekonacie się, co chciałem właśnie w tym odcinku wcześniejszym, który nie został jak gdyby przedstawiony, Wam pokazać. Dobrze, on sobie tutaj będzie kosił, nie ma problemu, przyczepa jest na górze. Ok. Opryskiwacz zakończył nawożenie tego pola. Natomiast to, co chciałem Wam pokazać, to jest oto ten ciągnik. Został on właśnie przeze mnie zakupiony. Jest to ciągnik John Deere siedemdziesiąt dziewięć trzydzieści o mocy dwustu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Jest bardzo szybki, jest to czołg z dodanych modyfikacji, nie jest to oczywiście ciągnik podstawowy lub też dołączany w grze. Jest to czołg z modyfikacji, jak powiedziałem wcześniej, jest bardzo szybki, na prostej bez maszyn jeździ do pięćdziesięciu na godzinę, ale na polu podczas pracy również jest bardzo szybki. Zobaczcie, tutaj jedzie dziewiętnaście kilometrów na godzinę z siewnikiem i kultywatorem w jednym. Także naprawdę no, wykonuje swoją pracę bardzo szybko. A tutaj jest ten kombajn, który wykonuje swoją pracę dobrze.
O co jeszcze mi chodzi? To jest mój nowy zakup. Zakupiłem tą przyczepę, czy też, no w zasadzie przyczepa, ponieważ jest tutaj mocowanie do, właśnie do ciągnika. Zakupiłem, jest to praktycznie nowy, dopiero może dwa razy użyty. Natomiast nie wiedziałem o jednej rzeczy. Może inni użytkownicy tej gry o tym jednak wiedzieli. Ja niestety przekonałem się dopiero po zakupie. O co chodzi? Chodzi o to, że bardzo piękna jest ta przyczepa, przyczepa, natomiast ma jedną wadę, o której ja wcześniej nie wiedziałem. Można ją używać do zbierania plonów, ale tylko z, z kombajnów, z kombajnów nie tych podstawowych. Także okazuje się, że niestety rura, która odprowadza ziarno już zebrane z kombajna, nie jest w stanie tutaj dotrzeć z wysypaniem tego ziarna. Trzeba ze starego kombajna, z tego podstawowego, używać tylko tej przyczepy niższej. Natomiast ta przyczepa jest fajna, ale dla tych kombajnów yy, nowych. Co najmniej od tego kombajna New Holland. Dobrze, yy, teraz podjadę. Tak, tutaj chowają się podpory. Jedna fajna rzecz jest, są dwa, dwie osie skrętne. Oś środkowa zostaje w miejscu, natomiast ta ostatnia oś i no, w zasadzie ta pierwsza przy ciągniku jest skrętna. Widzicie to teraz w tej chwili, jak ona się pięknie złożyła. Może jeszcze to zademonstruję, żeby się bardziej tutaj skręcił. O, widać w tej chwili, że i pierwsza, i ostatnia oś jest skrętna. Tak to wygląda. Spróbuję podjechać pod kombajn. Nie wiem, nie pamiętam, czy, czy on już ma, czy on już ma, jeszcze ma yy, ziarno, czy też nie. Natomiast, natomiast co czuć? Czuć przede wszystkim masę tej, tej przyczepy. Proszę zobaczyć, że jest ona jednak bardzo wysoka. Spróbuję rozłożyć w tej chwili, jakiś on tam ziarno ma, także spróbuję się tu ustawić. No.
No. O, teraz. Teraz widać, jak ziarno wysypuje się, ale proszę zobaczyć, że dobra, że wszystko jest to po prostu prawie że na styk. Dobra, kombajn ustawię tutaj do koszenia dalej, dalej tego pola. A tak właśnie przedstawia się. Dobrze, ustawię ciągnik tego Johna Deere. Włączę oświetlenie. Ma tak jak gdyby podwójne to oświetlenie. Może nie jest, jeśli chodzi tutaj o graficznie odwzorowanie tego oświetlenia, nie wygląda to dobrze, ale oprócz tego sama grafika wykonania tego ciągnika jest bardzo ładna. A wiem, że teraz jest ciemno, troszeczkę słabo to widać, ale o, to jest właśnie to dodatkowe oświetlenie, które daje szerszy zakres. No i jeszcze jest jeden fajnie, fajny punkt, fajne też oświetlenie tyłu. Fajnie oświetla maszynę, którą mamy zaczepioną od tyłu. No i dosyć daleko pole. Także jest to, ładnie to wygląda. Jeśli chodzi o środek kabiny, wygląda to mniej więcej tak. Też jest dosyć ładnie to wszystko wykonane. Dobrze, tutaj kombajn zbliża się do końca, także ja go tutaj na razie go podłączę. I teraz będę musiał podjechać do przyczepy, wyładować ziarno. Przyczepa jest na samej górze. Także najnowszymi moimi zakupami jest, tak jak powiedziałem, no, ciągnik Johna Deere. Muszę się cofnąć. Okay. Oraz właśnie ta przyczepa do przewozu ziarna. Także to właśnie chciałem Wam generalnie pokazać. Wydałem praktycznie na to całą gotówkę. Pojemność tej nowej przyczepy, oczywiście nie tej, tylko tamtej, tej wielkiej trzy, trzyosiowej, to czterdzieści pięć tysięcy. czterdzieści pięć tysięcy, czy to litrów chyba w litrach może jest, czterdzieści pięć tysięcy litrów.
Ale niestety, tak jak powiedziałem, tej przyczepy sprzedać nie mogę, ponieważ, ponieważ niestety ten kombajn obsługuję. No moim najnowszym zakupem chciałbym zakupić nowy kombajn, ten sprzedać, zakupić nowy, żeby tą przyczepę użytkować już generalnie na, na wszystkich polach. Tak. Posiadam trzy ciągniki, ale tak naprawdę przydałby się jeszcze czwarty, jakiś mniejszy może troszeczkę, ponieważ no, do obsługi tamtej czwartej, znaczy takiej drugiej, tej drugiej przyczepy. Dobrze, tutaj już mi w tej chwili pole, pole znowu przeszło fazę rozwoju, także ja uruchomię kombajn. OK. Natomiast yy, przestawię, przestawię tą, tą przyczepę tym ciągnikiem. Troszeczkę na bok na razie, by tutaj nie przeszkadzała przy tych nawrotach, yy, które wykonują pracownicy. A ja ciągnikiem John Deere, zobaczcie, jaką ona przyspieszenie ma, tak? Niesamowite. Nie, troszeczkę nie będziemy spłacać. Załączę oświetlenie ostrzegawcze. No i zobaczymy, czy z tej pozycji pójdzie. No, nie ma problemu. No i dobrze, tutaj mam bardzo fajnie. No i tutaj te pole tak strasznie nierówno rośnie, bo i nierówno było posiane. Także jak skończę tutaj ten kawałek, zabiorę się za to pole numer dwadzieścia pięć.
To przydałby się, nie powiem, trzeci kombajn. No niestety, ale jeszcze zobaczymy w sklepie. Będzie to koszt co najmniej sto pięćdziesiąt tysięcy euro. Także jest tu spory, spory, spory koszt zakupu. Plus jeszcze urządzenie, także sto pięćdziesiąt tysięcy plus trzydzieści dwa tysiące, tak? Także tutaj zobaczcie, że jest to jednak dużo. Zobaczę, jak te plony brodzą, ponieważ mm, teraz zobaczę jeszcze ceny. Rzepak tysiąc dziewięćset, czyli dużo spadł. Tutaj w biurze spedycyjnym, w elewatorze tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt, a w firmie transportowej dwa tysiące sto euro za tonę. No dobra, tak to mniej więcej wygląda. Kombajn skończy tutaj pracę, ale tutaj ma jeszcze tak zwany tutaj tak zwany jeden pasek jest zostawiony. Trzeba to skończyć. Dobrze. A ja opryskiwaczem zacznę może robić. O, tu się nie mieszczę, także muszę wykręcić. Wezmę go trochę wyżej, żeby tu nie haczył. Tak, zostawiłem sobie ten ostatni, ten najsłabszy ciągnik. On jest wystarczający do tutaj opryskiwacza nawozów. Także powiedziałem, że nie będę go sprzedawał, bo, bo nie jest mi potrzebny tutaj absolutnie mocniej, mocniejszy sprzęt do wykonywania tego typu o, prac. Sprawdza się tutaj bardzo dobrze do tego prysku i nie potrzeba mi, nie potrzeba mi po prostu mocniejszego. Natomiast przydałby mi się absolutnie jeszcze jeden ciągnik, chociażby do przewozu tej, tej, tej niższej przyczepy, tej, tej mniejszej przyczepy, czy też innych jakichś tam drobnych urządzeń. Mam w planach też zakup właśnie tego ciągnika słabszego.
No tam jakiś jest jakiś problem, zaraz do niego dojdę. Dobrze, to koniec. Ten stoi. Tutaj musimy się cofnąć. Na razie niech on tam... No zobaczcie, jak, jaką ma przyspieszenie ten ciągnik. Dobra, tu się wyminęli. Może ja chwilę poczekam. Nasz kombajn sobie podkosi kawałek. Ja tylko zobaczę, ile ten kombajn ma. Nie, on ma pięćdziesiąt sześć procent, także tutaj spokojnie sobie jeszcze może zbierać. Dobrze, te, tego przygotuję do jeszcze zbiórki tego kawałka. Ale to będzie w następnym, w następnym etapie. Tutaj mam wypełnienie w trzydziestu ośmiu procentach dopiero tej przyczepy. Natomiast zobaczcie, jak on, tak jak mówiłem, odczuwa się ciężar tej naczepy. Tutaj możemy jeszcze sterować tutaj tą burtą załadunkową. No, jak to się robi? Jeszcze się tu muszę pamiętać. O, teraz widać, jak on buksuje, tak? Troszeczkę jest pod górkę. Buksuje jednak, bo, bo ta przyczepa po prostu jest cięższa. Chociaż ten ciągnik nie jest najsłabszy. To w grze są słabsze ciągniki, nie jest on najsłabszy, a jednak Jednak, no teraz widać, jak on buksuje w miejscu. Teraz dopiero jakąś tam przyczepność łapie. Dobra, podjadę pod kombajn. Zrzuci zboże. Rzepak dokładnie. Tak ono z tyłu wygląda mniej więcej. Dobra, a ja sobie podjadę. Sygnalizuję, że zboża ma dużo, że trzeba go rozładować. Troszeczkę pojadę po... O, o, właśnie, o właśnie, o właśnie. Jest to ona strasznie, no ale to... No i co? Nie będzie władowania. To czemu? O, teraz będzie. Teraz będzie. O, teraz jest załączone oświetlenie. No to będzie pięćdziesiąt procent dopiero. Także jeszcze sporo. Pojemność jest duża, nie trzeba co chwilę zjeżdżać do silosa, zrzucać zboże. Można tutaj spokojnie zostawić ją na polu i okej. No, ja sobie odjadę. Odjadę sobie tutaj na bok gdzieś, też nie przeszkadzać.
No dobrze, a tym ciągnikiem można zacząć kontynuować zasiew. Dobrze, w zasadzie to wszystko, co dzisiaj chciałem Wam pokazać. I tak nie mam więcej pieniędzy, jak widzicie. Mam no, drobne kwoty na tak zwane waciki. No niestety nic, na nic więcej mi nie starczy. Muszę zebrać trochę tych plonów. Zastanawiam się nad zmianą jakiegoś, chociaż cena mnie, mnie, nie, mnie troszeczkę zniechęca do zasiewu innych zbóż. Ten rzepak jednak najbardziej jest opłacalny, pomimo że trochę cena spadła. To jednak myślę, że dalej jeszcze będę ten rzepak kontynuował. Także w dzisiejszym odcinku, ja wiem, że troszeczkę ten odcinek taki jest w godzinach nocnych nagrywany, dlatego ta widoczność jest może słabsza. Natomiast myślę, że następny odcinek będzie na pewno w, nagrywany już w dzień. Chciałbym troszeczkę tych, tych, tych pieniędzy uzbierać i wtedy dopiero zrobimy jakiś zakup. Albo to będzie ciągnik, bo myślę, że na kombajn to na razie mi nie starczy. Także myślę, że już gdy kupię czwarty ciągnik, żeby mi się na gospodarstwie jakoś tam przydał, a w dalszej kolejności albo pole, tak już zobaczę, albo będzie zakup pola, albo może zakupię, albo może właśnie zakupię kombajn, tak? Znaczy wymienię jak gdyby ten najstarszy na, na trochę nowszy. Także dzięki za uwagę i do następnych odcinków. Oglądajcie również, również moje inne filmy z innych symulatorów, bo niektóre są naprawdę fajne i ciekawe, warte oglądania. Także trzymajcie się, powodzenia i cześć.